Tak, dzisiejsze pytanie to dlaczego pomidor przy szypułce, czyli tutaj u góry, jest twardy, żółty, może też być zielony i po prostu jest cały tutaj do zjedzenia, a góra będzie twarda i niedojrzała. I można pomyśleć, że to jest jakaś choroba, ale z tego co widzę, to, to inne pomidory tak nie mają. Widzicie? Czyli wychodzi na to, że się one nie zaraziły. Jest to spowodowane takim chlorofitem, który funkcjonuje cały czas i po prostu ta odmiana pomidora, czyli bawole serca, bo już zauważyłam to w wcześniejszych latach, że ona ma to po prostu w naturze i że nie dojrzewa w całości. Może to być również ten niedobór potasu, a poznajemy go przez na przykład tak liście, że blaszka zewnętrzna będzie robiła się po prostu żółta, a następnie potem zbrązowieje. Potem kolejnym objawem, jeśli jest na przykład grono takie ostro wyrośnięte do góry.
Dobra, powiedzmy, że na tym gronie Wam pokażę. Jeżeli te grono, to te grono nie jest aż tak ostre, czyli jest wszystko w porządku z tym potasem. Jeżeli te grono po prostu by rosło tak, do góry pionowo, to wtedy też jest oznaka, że jest niedobór potasu. I wtedy, jeżeli one będzie nam tak rosło do góry, właśnie potem owoc zacznie się wytwarzać, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że te grono się tutaj albo gdzieś tutaj nam połamie. To też jest oznaka, że jest niedobór potasu. Następnie takim kolejnym objawem, który właśnie widzę na tych moich, na tych moich pomidorach, to właśnie tak jak mówiłam na początku, jest yy, niedobarwiony, ten dojrzały pomidor. On już jest dojrzały i jest po prostu niedobarwiony. I cały jest na przykład tak właśnie tutaj mówiłam, że jest cały czerwony i, i ta przy, szypułka tu jest właśnie yy, żółta, ale może też być zielona. I właśnie to może też być spowodowane tym likopenem, czerwonym barwnikiem pomidora, że on po prostu nie syntezuje, a i następnie w tym owocu pomidora system ten zanika, tego zielonego chlorofilu, ale są też takie właśnie odmiany delikatne na niedobór potasu i automatycznie one się nie wybarwiają do końca. To tak jak właśnie ten pomidor, bo zauważyłam, że co roku bawole serca, tylko to akurat są jakieś takie małe te bawole serca, bo my już te duże pozjadali, że one są niewybarwione i tak raczej właśnie na tych krzaczkach tutaj większość tych pomidorków tak właśnie ma.
Że to jest taka odmiana. No i to by chyba było na tyle. Idziemy teraz fajnie na śniadanko. Pomidory zerwane. Tu właśnie mi się jeden już urwał zielony, ale to nie szkodzi. Te są, kurcze, bardzo dobre, czyli black, black cherry. One są, e, my lubimy bardzo słodziutkie pomidorki, a te są mega słodkie. Nie wyglądają zbyt apetycznie, bo są ciemne, ale smak oddaje wszystko. Tak więc polecam. No, jeśli się filmik podobał, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i, i pozdrawiamy do następnego odcinka. Pa!